Dzień dobry, nazywam się Diana Dziadosz, jestem psychologiem i bardzo serdecznie zapraszam na szkolenie Jak dbać o siebie w trudnych czasach. Praktyczne wsparcie dla nauczycieli. Zawód nauczyciela jest niezwykle wymagający. Wyobrażam sobie, że we ferworze zadań, obowiązków można pomyśleć, że na dbanie o siebie po prostu nie ma czasu. Wtedy dochodzi do efektu warunkowego dbania o siebie, czyli dbania o siebie pod warunkiem, że inne obowiązki zostaną spełnione. I faktycznie dbanie o siebie zostawiamy na sam koniec dnia, a pod sam koniec dnia jesteśmy wyczerpani, nie mamy już ani czasu, ani siły na dbanie o siebie. Efekt? Frustracja, przytłoczenie, niezadowolenie z pracy, wypalenie zawodowe. Dlatego tak ważne jest opiekowanie się sobą. I z tego powodu zapraszam Państwa na szkolenie, gdzie zajmiemy się tematem dbania o siebie bardzo szeroko. Po pierwsze, zastanowimy się, czym jest dbanie o siebie, bo to nie jest tylko czytanie książki czy branie kąpieli z bąbelkami. To coś znacznie większego. Później zastanowimy się, jakie mamy potrzeby i jak badać sygnały niezaspokojonych potrzeb. Po to, żeby w pierwszej kolejności regenerować się tam, gdzie nasze potrzeby cierpią najbardziej, bo to da najwięcej komfortu. Zastanowimy się też, jak wspierać siebie w trudnych czasach, czyli co konkretnie zrobić, kiedy mamy bardzo mało czasu i kiedy tego czasu mamy trochę więcej. A na sam koniec powiemy o tym, jaki wpływ na zasoby własne miała pandemia. Także bardzo serdecznie zapraszam na szkolenie i dziękuję za uwagę.